Mm-hmm. Odpowiedz mi, czego boisz się Czy możesz udać co w każdym kolejnym kolejnie Czy ja znam to wiem Czy Ty też to wiesz HDS tu jest, nie ma lipy, wiesz Machę ściągać test Twoje siły mierz. jak coś wiesz, wiesz raz z nami leż, mam marzenia, lec pełnię tylko część, może proszę rzecz Gdy zaciska pięć, czuję stracy więź Choć już jestem sam, przy teksty robię rap i wypalam, gram, powiesz dalej A to ciężka praca, więc ty pierdolą głupot, że to mi się nie opłaca to to co biorę możliwości spore masz tu wersje chore, Już ty jeden Polek na zamiarach głupich, teraz płaca długi, przejebany grupi, suki, ma już tego dosyć polek, kurwa co jest ze mną, Dziwne włosy, nie pamiętam nocy Przemie leży sztuka, ja zalany w trupach gdzieś tam siebie szukam To mnie już ty jara Teraz inne plany To poczeka do jutra, Ziom dziś jestem zjebany, bany wystany. stany, mam już tego dosyć, teraz wstaję po upadku bo chcę się trochę mało dość Góry nam ten świat w którym tak mało do podziału jest szczęścia Walczę o lepszy jutro co dnia I co z tego mam morduch, to w zamian Kocham ten kraj, ale nie robię struktur Kurwom wam jest dobrze, nie opuszczają bunkrów Kręcą tu swe machloje je To do was doje kocie I spój jakie są Tu gdzie ledwo, koniec końcę Wiązę większość to nie życzę koncert. Nie wiedzą jak to jest być nie mieć. Nie wiedzą jak to jest, wyciśnienie. Na życie dobre, na życie godne. Nasze teksty są dla nikogo niewygodne. Tylko dlatego, że wiarygodne, to wszystko do które podobne. Coś myśli dziś, nie mam nie dla nikogo. Nie chcesz iść tylko obok, tylko po to, by przywitać się z podłogą. Pozostaje sobą, choć życie drogie. Chodź ze mną, jeśli wierzysz, że obrałeś drogę pewną Mam dosyć tych, co kręcą Chach, męcą niech się przekręcą Spokój moją twierdzą, to mój stan ducha Mam dosyć pokoń i harmonii szukam Serducha, ta duta jak z buta masz ma gwiazd, posłuchaj, beź buchaj, jeszcze raz Na butach polecisz, na przyjdzie twój czas Zapłacisz za wszystko, ale tylko raz Mam dosyć was, kurwy za kamuflażem Przyjdzie czas na tych, co mają dwie twarze Się okaże kto jest kto Czas pokaże wszystko, sią Zbieram twój blond, dziś dwa ma by był udany Wierdonię z kilku miast ci z twojej Membrany. Za miłością pościg, za szczęściem pościg Potrzebujemy tego w największej ilości Dla ludzkiej kłopoty nie mamy litości To my od dziecka dorośli Wiem, że jest ciężko znaleźć się w rzeczywistości Ja cały czas walczę, chociaż często mam już dosyć kwas, sami sobie budujemy problem Hajs różny po i Rzadko, który rodzi się królem Większość z nas rodzi się szczurem Rząd to wróg, który daje nam trutka nas nie szule daje legalną wódkę Myślenie krótkie jak autostrady Tu nie ma Ameryki, nie będzie Obamy, Jedyne co mamy to polega chłomamy i dziś i jutro przed jutrem obawy w kraju gdzie sny Wyrywają ze snu Zawsze pod prąd w poszukiwaniu sensu. Cię w maskach, ich oklaski i hasła W przodem cię puszczą w ruchomych piaskach Nie mogę zaspać przede mną szansa Nie wiem czy ostatnia każdą muszę sprawdzać Odstawiam na bok to co mnie niższy Gdy za dużo piję Jestem mniej kreatywny Mentalne blizny Choroby bliskich Moment prawdy zdecydował wszystkich Znaleźć się na dnie Trzymać trzy brzytwy Tygodnie cielić na gramy i litry Obwiniać innych Która tak się nie myśli jak to żeby nigdy nie być nie opinii Zimny pysz głowę nie byłem na krawędzi zawróciłem po drodze to czas na program, lepiej bym miał im szybciej siostrze Jeszcze ok. możesz daj, polej posyp zeszł głosy, śmam już tego dosyć Kac, giga, gdzie mój pieniądz na musja, smaka mi o remont, utnie z nią o co chodzi, Nosi się w mózgu, będziemy się godzić Górwiący ludzie, zbliżenia zawiste Co tam do mnie mówisz, zamkni to pistej Długi ma, ich już docyj, z nocy śpiewiec Nie w nocy, Chujowy o To na pewno nie o mnie, Ale sobie popierasz, to mamy podobnie Jak to cywamy was, to ja wchodzę na ten beat Bo łap tu moją zwrotę, honor twoją, a 就 Jest modlitwą, ja pana tych co z bitwą ma do czynienia Co nie składa broni dziś, zio. Sam też mam dość, kiedy czasem grosz jest krymania w planie z groszem grosz Na się ranie zabraje złotych coś i na ruchy i obres i w tu dość ci poryci, długie to da wycis Ja biorę co moje, więc ma co szczycić Gie w policzyć, to sumienie na bok To później sądzi, gdy nie wstanę rano też, też masz tak samo i część się są w bloku Czasem masz dość, chciałbyś mieć tylko pracę lotu Mam tysiąc wrogów, a przyjaciół, może pan ale takich, co na zabój, a nie tylko dobro faru. też masz tak samo i czai się z tą bandaną w bloku. Czasem masz dość, chciałbyś mieć tylko pracę loku. Mam tysiąc wrogów, a przyjaciół może paru, ale takich, co na zabój, a nie tylko dobro faru. Paru.